Jacob i Wilhelm Grimm, Mysikrólik i Niedźwiedź. Czyta Marta Conway. Pewnego razu lasem wyszedł niedźwiedź z wilkiem na przechadzkę po lesie. Wtem niedźwiedź usłyszał ładny śpiew jakiegoś ptaka i rzekł: Bracie wilku, co to za ptak tak ładnie śpiewa? To król ptaków, odparł wilk. Przed nim musimy się korzyć. A był to mysikrólik, czyli strzyżyk. Jeśli to król, rzecze niedźwiedź, to chciałbym obejrzeć jego pałac. Zaprowadź mnie tam. To tak nie można, jak ci się zdaje, odparł wilk. Trzeba zaczekać, aż przyjdzie królowa. Wkrótce potem przyleciała królowa z królem. Oboje mieli posiłek w dziobach i chcieli nakarmić dzieci. Niedźwiedź byłby chętnie zaraz ich odwiedził, ale wilk schwycił go za ramię i rzekł: Nie, musisz poczekać, dopóki pan król i pani królowa nie odlecą. Przyjrzeli się z uwagą miejscu, na którym tkwiło gniazdo, i odeszli. Ale niedźwiedź nie miał pokoju, chciał koniecznie obejrzeć pałac królewski i udał się tam znowu po niejakiej chwili. Właśnie król i królowa odeszli. Zajrzał do gniazdka i zobaczył w nim pięcioro czy sześcioro piskląt. Czy to pałac królewski? Zawołał niedźwiedź. Ale to marny pałac. A wy także nie jesteście królewskimi dziećmi, lecz hołotą, łatałajstwem. Gdy mysi króliki usłyszały te słowa, oburzyło to je okrutnie i krzyknęły: Nie, to fałsz! Nasi rodzice są uczciwymi ludźmi. Hola, niedźwiedziu, to ci nie ujdzie na sucho. Niedźwiedź i wilk zlękli się. Zawrócili i poszli do swoich nor. A młode mysie króliki darły się i hałasowały dalej, a gdy rodzice znowu przynieśli im jadło, rzekły: Nie dotkniemy mysich łapek, choćbyśmy się miały zagłodzić, zanim nie przekonacie całego świata, że nie jesteśmy żadną hołotą ani łatałajstwem, jak nas niedźwiedź przezwał. Na to stary król rzecze: Uspokójcie się, dzieci, to się odrobi. Co rzekłszy, poleciał z królową przed norę niedźwiedzia i zawołał: Ach, ty stary morłygo, dlaczego naubliżałeś moim dzieciom? To ci płazem nie ujdzie, to musimy w krwawej wojnie odrobić. Tak więc wojna została wypowiedzianą niedźwiedziowi i wszystkie czworonogi zostały zwołane. Wół, osieł, jeleń, baran, sarna i w ogóle wszystkie, jakie święta ziemia nosi na sobie. Mysikrólik wezwał ze swej strony wszystko, co lata po powietrzu. Nie tylko ptaki duże i małe, ale i komary, osy, pszczoły i muchy.
Gdy nadeszła chwila rozpoczęcia wojny, Mysi Królik wysłał gońca na zwiady, gdzie też znajduje się głównodowodzący wrogów. Komar był najsprytniejszym ze wszystkich. Latać po lesie w miejscach, gdzie się nieprzyjaciel gromadził, i usiadł w końcu pod jednym z liści na drzewie, pod którym się umawiano. Wtem powstał niedźwiedź, zawołał lisa do siebie i rzecze: Lisie, tyś najprzebieglejszy ze wszystkich zwierząt. Bądźże naszym generałem i wodzem. Dobrze, odparł lis. Ale jaki znak obierzemy sobie? Zwierzęta nie wiedziały jaki. Wtedy lis rzecze: Ja mam piękny, długi i puszysty ogon, który nieledwie wygląda jak czerwony pióropusz. Jeśli będę go trzymał do góry, to znaczy będzie, że wszystko idzie dobrze i musicie maszerować naprzód. Jeśli zaś mój ogon będzie spuszczony, to uciekajcie wszyscy do domu i z mysi królikiem dajcie sobie spokój. Gdy nadszedł dzień rozpoczęcia bojów, zbiegły się wszystkie czworonogi z takim tupotem, że aż ziemia drżała. Mysi królik ze swoją armią zjawił się także. Ptaki i owady wrzeszczały, syczały, brzęczały, że aż niejednego przechodziło mrowie. I z obu stron rzucono się nawzajem na siebie. Ale mysi królik wysłał osę z poleceniem, ażeby się wkradła lisowi pod ogon i ukuła go z całej siły. Gdy lis otrzymał pierwsze ukłucie żądła, drgnął tak, że aż musiał podnieść jedną łapę, ale wytrzymał i ogon podniósł do góry. Przy drugim ukłuciu musiał go na chwilę opuścić, ale przy trzecim było to już ponad jego siły. Krzyknął z bólu i schował ogon pomiędzy nogi. Gdy to spostrzegły zwierzęta, pomyślały sobie, że wszystko stracone i każde zaczęło zmykać do swojej nory. W ten sposób ptaki wygrały wojnę. Teraz pan król i pani królowa pofrunęły do domu i już z daleka zawołały do dzieci. Dzieci, cieszcie się, jedzcie i pijcie do woli, wojna wygrana. A młode mysie króliki rzekły: Jeszcze nie będziemy jadły, dopóki się niedźwiedź nie ukorzy przed naszym gniazdem i nie powie, żeśmy uczciwymi dziećmi, nie hołotem i łatałajstwem. Mysi królik stary poleciał przed norę niedźwiedzia i zawołał: Murłyko, masz się ukorzyć przed naszym gniazdem i oświadczyć moim dzieciom, że są uczciwymi dziećmi, nie hołotą ani łatałajstwem. I niedźwiedź w wielkim strachu poleciał przed gniazdo i wykonał to, czego odeń żądano. Teraz dopiero zadowolone młode mysie króliki zasiadły do uczty. Jadły i piły i zabawiały się wesoło aż do późnej nocy.